Siema. Cześć. Mogę? Cześć. Trawy ci. Jeść trawę? Jecie trawę? Jesz? Patrz, zjadła. Też chcesz? To dam wam trawkę. A nie do ciebie. Nie do ciebie. Nie chcę już. To trzymaj ty. Chcesz? Nie chcesz? O ty. A ładny rowerek. Fiu, fiu, fiu.
To na dole.
Jedziemy. Jak się z tym czujesz, że wreszcie jedziesz poskakać?
Nie jadę poskakać, to popatrzeć.
Jedziesz poskakać. To znaczy ja ogólnie chcę sobie poskakać na konia, ale... Uci, panie. <laughs> Się nie spodziewałem tego auta. Tędy bym zjechał.
Też już zjechałem.
Ale Filip nawet stąd zjechał, rozumiesz to?
Ani jednego
Ale dawno nas tu nie było. Jo! I co, zjeżdżamy? O kurde! O, co to było? Co tu się stało? Patrz na to!
O, Jaca, Jaca!
Co tu się stało?
Zjeżdżamy!
Jo!
O, jaki step dał!
Jo, pa co oni tu zrobili?
Ty, ale dropik jest fajny, kozacki.
Jo pierdziu! Co oni odwalili? Ej, oni dosłownie...
Ale ty kozacko wygląda.
Lądowanie jest na dole.
Ej, ale oni myślą w moich tym. Ja tu też chciałem gapa zrobić.
Kurde, fajne drzewo.
Jakie to jest zarąbiste.
A tam bandę zrobili.
Nie no, ale
Ej, ja to idę obczaić. Jaca, chodź zobaczyć małego Johna.
milimetry powiększona tam.
No.
Jaca, chodź tu, bo on też jest zmieniony.
Nie no, chłopacy
Jest wysoki.
to się postarali.
Chodź, chodź, bo to
Ale tak, wiem, tylko że tędy też się da zajechać na tego gapa.
Ale to czekaj, bo ja nie wiem, tak?
No obczaić trasę musimy. Dym. I tu po prostu lecisz, co nie? Albo tu na dół. Siwy dym. Jaca, przesuń się.
Lecisz małego, no.
Ja na razie cię rozgrzewam na konie, chłopie. Weź we mnie nie wiedź. Nie wiem, jak oni się rozpędzają na tego gapa tam.
Na małego?
Na tego tam, obok dropa.
Czekaj, Jacek!
Weź se przymierz na niego. No, bo tu nie ma się praktycznie gdzie rozpędzić.
O cię dupia. Chłop go poleciał. Jadę za tobą. Ja nie wiem, jak ktoś to skoczył. Rozumiem, że ja mam cięższy rower i potrzebuję większy rozpęd.
Ale ja to poleciałem teraz. Ale był niedolot.
Wiem, widziałem.
Nie widziałeś.
No widziałem, bo się obróciłem.
A.
Nie ma szans. Przynajmniej ja go nie zrobię. Co ty na to, aby to polecieć?
No domyślam. Dropa?
No, tego tutaj.
A tego małego?
Tego tu. Jak to się leci?
No.
Tego? Też jest wysuwany chyba.
Ale jak to się leci? Skąd?
No tu jedziesz. Tam.
Wiesz?
O ci. A fajna.
Nie ten step down.
Ale który?
No step down.
A tu no.
Ja bym chciał to polecieć, ale kurde, to jest upośledzone.
Ale strasznie długie, wiesz?
To jest bardzo długie, chłopie.
Nie ma bandy nawet. A przydałaby się. Nie ma szans. Mniejszy drop. Nawet dużego rozpędu nie trzeba mieć.
Wbijający, nie wysuwający. Musisz tu wyciągnąć kierownicę do góry, a nie do przodu.
No to dlatego ciągle.
Ale tył też bardziej, wiesz?
Szczerze, Daniela. Za szybko! Według mnie za szybko na tego dropa.
Aha, kurwa, już poleciał.
Lecę gapa wtedy, tego.
Wiecie,
Ach. Lecę tego gapa! Ło!
Wiesz, jak mi adrenalina podskoczyła?
Mi też. Co to jest? Weźcie napiszcie, co to jest. Wow! Yo! Dropa! Drewnianego! I chłopie, ja przyhamowałem nawet przed. Znaczy nie pamiętam. <laughs>
On to poleciał jak ty kaczkę, nie? No, zapomniałem, że to jest hopa.
Nie, jakby wiedziałem, ale się cykałem, ja tak hamowałem przed tym.
To lecisz za mną, spoko, żeby nagrać, jak on zrobi.
Dobra. Jo, to... Nie, tu musisz przyhamować.
Idź na dół patrzeć.
Nie trzeba mieć dużo.
Lecę, lecę.
No. Siema. Wow. Okej. Ju, przyleciałem. Ej, a może chcesz kask, Daniel? Mój kask?
Tam nagrać.
Bo mi się nie chce tam iść. A z pierwszej osoby to będzie lepiej chyba. Co?
Kuba ma większą. Trzymaj, ja se sam go złożę.
Hm? Czekaj. Co?
Jechałeś to.
Pamiętam.
Teraz by się tego nie dało.
Może wam dam tutaj te... Patrzcie na to, co tu się stało. Bardzo ładnie. Idol!